Gdybym miał wymienić trzy rzeczy, które w największym stopniu wpłynęły na moje życie, to byłoby to kolejno poznanie smoka, założenie zagrajnika i zakup Ring Fit Adventure.
Zagrajnik T V.
Tak wiem, brzmi śmiesznie, bo niby jak zakup jakiejś tam gierki fitnessowej może mieć aż tak donośne znaczenie. No ale jednak. Ci, którzy widzieli dwa lata temu moją recenzję Ring Fita, znają tę historię, ale całej reszcie streszczę ją teraz w paru zdaniach. Otóż kupiłem go z myślą, że będzie to taka gierka, dzięki której coś tam się czasem trochę poruszam. Bo nie ruszałem się wówczas niemal w ogóle i jakoś tak zaczął mi brzuch rosnąć. Już po pierwszym uruchomieniu przekonałem się jednak, że Ring Fit to nie jest jakaś tam gierka, a pełnoprawny program treningowy, no więc po zaledwie jedenastu minutach byłem ledwo żywy. Magikom z Nintendo udało się jednak dokonać niemożliwego, bo wbrew wszelkim znakom na niebie i ziemi, mnie, osobę, która od zawsze nie znosiła W F u i była przeciwna każdemu zbędnemu wysiłkowi, wcale to nie zniechęciło. Wręcz przeciwnie, mimo potu i łez, z którymi wiązał się dla mnie każdy trening, wracałem do Ring Fita niemal codziennie i w krótkim czasie, po raz pierwszy w całym moim życiu, uprawianie sportu weszło mi w nawyk. I rzecz jasna była to przede wszystkim zasługa tego, że w Ring Ficie cały wysiłek ujęty został w ramach doskonale przemyślanej i wykonanej gry. Po raz kolejny potwierdziła się stara jak świat zasada, że jeżeli chcesz kogoś do czegoś zachęcić, to zamień to w grę komputerową. Ale codzienne ćwiczenia, coraz dłuższe i coraz bardziej intensywne, okazały się być zaledwie pierwszą z wielu zmian, jakie miały zajść w moim życiu. Bo widać, tak to już jest, że gdy człowiek zacznie uprawiać sport, rychło zaczyna się też interesować swoim ciałem. To właśnie dzięki Ring Fitowi doceniłem aktywność fizyczną, tak generalnie. Sporadycznie zacząłem więc biegać, znacznie częściej wychodzę na dłuższe spacery i ogólnie doceniam obecnie każdą okazję do ruchu. Nieco pozmieniało się też w mojej diecie, bo to właśnie Ring Fit spowodował, że zacząłem się bacznie przyglądać temu, co jem i jaki ma to wpływ na moje ciało. No i dość szybko doszedłem do wniosku, że jest w mojej diecie jedna rzecz, którą koniecznie muszę wyeliminować. Biały cukier. Niemal z dnia na dzień przestałem więc jeść jakiekolwiek słodycze, które teraz w minimalnych ilościach jem dosłownie od święta, a także całkowicie odrzuciłem napoje słodzone, co było o tyle łatwiejsze, że stroniłem od nich już od lat. Tylko ten jeden radykalny krok spowodował, że w ciągu roku zrzuciłem aż piętnaście kilogramów. Choć nigdy nie liczyłem kalorii i pod każdym innym względem odżywiam się niemal tak samo jak wcześniej. Czyli w skrócie, jem głównie warzywa, orzechy, nabiał i pełne zboża i praktycznie nie spożywam mięsa. Zdarza się to wyłącznie, gdy jestem w gościach, więc w ciągu całego roku takie okazje mogę policzyć na palcach dwóch rąk. Choć to ostatnie to akurat wybór podyktowany pobudkami moralnymi. Dziś w każdym razie jestem przekonany, że kwestia świadomego zrzucania kilogramów to coś znacznie więcej niż bilans kaloryczny, a od tego, ile jemy, znacznie większe znaczenie ma to, co jemy. Jak wpływa to na nasz apetyt, jakie uruchamia w naszym organizmie procesy, jak wpływa na nas długofalowo i jak się po tym czujemy. No i choć tak zachwalam teraz Ring Fita i uwielbiam aktywność fizyczną, to jednak jestem zdania, że to właśnie prawidłowa dieta ma podczas odchudzania absolutnie kluczowe znaczenie. W tym miejscu chciałbym jednak wyraźnie zaznaczyć, że nie jestem dietetykiem i choć oczywiście dużo o diecie czytałem, to w istocie nie mam w tym temacie absolutnie żadnych kompetencji, więc wszystko, o czym mówię, może, ale wcale nie musi mieć zastosowania w waszym przypadku. Pamiętajcie, żeby przed podjęciem jakichkolwiek drastycznych zmian w waszej diecie lub stylu życia zasięgnąć rady specjalisty. W każdym razie w moim życiu zmieniło się naprawdę wiele, a ja czuję się w moim ciele lepiej niż kiedykolwiek. Serio, serio.
A wszystko to dzięki Ring Fitowi, którego po dziś dzień od ponad dwóch i pół roku ćwiczę regularnie. A to oczywiście oznacza, że skończyłem go już dawno temu. A potem po raz drugi i trzeci. No i że po New Game Plus Plus nie ma już kolejnego plusa, od wielu, wielu miesięcy przechodzę sobie po prostu losowe etapy, tak by odfajkować dzienną normę ćwiczeń i cały czas doskonale się bawię. Mimo że cały czas dostaję też konkretny wycisk, wbrew temu co myślałem na początku, że po jakimś czasie wszystkie ćwiczenia będę już robił z palcem w nosie. Otóż nie. Ring Fit Adventure poprawił więc moje zdrowie, zmienił moje ciało i przede wszystkim zmienił moją mentalność. I właśnie dlatego uważam, że jego zakup był jedną z najważniejszych decyzji w moim życiu. No, ale od jakiegoś czasu oprócz Ring Fita ćwiczę coś jeszcze. Też na Switchu. Aplikacja, o której mowa, to ledwo co wydane Let's Get Fit. No właśnie, słowo klucz. Aplikacja. O ile bowiem Ring Fita z całą pewnością można nazwać grą, którą w pomysłowy i umiejętny sposób oparto na wymagającym programie treningowym, o tyle Let's Get Fit to, no, po prostu program treningowy. Oznacza to, że nie ma tu żadnej fabularnej kampanii, żadnych śmiesznych postaci, żadnych walk z przeciwnikami za pomocą planków czy innych przysiadów, nie ma sklepików z ciuchami czy zwiększających ataki smoothie. I nie ukrywam, że w moim przypadku to właśnie cała ta growa otoczka była jedną z przyczyn, dla których mimo wyczerpania chciało mi się Ring Fita ćwiczyć. Krótkofalowo, bo tu i teraz chciałem pokonać kolejnych przeciwników, i długofalowo, bo chciałem odkrywać nowe światy i ostatecznie pokonać Drago. Gdybym więc odpalił Let's Get Fit te dwa lata temu, jeszcze przed moją przemianą, pewnie szybko bym odpadł i dzisiaj dalej obżerałbym się cukierkami. Ale że nie potrzebuję już dodatkowej gierkowej motywacji, Let's Get Fit trafił w mój gust i potrzeby idealnie, i to nawet pomimo faktu, że tak ogólnie jest on pod wieloma względami dużo słabszy od Ring Fita. Choć na szczęście ma też i sporo bezsprzecznych zalet. Największą z nich są właśnie różne programy treningowe. Tych jest aż kilkanaście, a każdy z nich rozpisany jest na trzydzieści dni i pozwala osiągnąć odmienne cele. Mamy tu więc program polegający na intensywnym cardio i skupiony na spalaniu, spokojny trening oparty na jodze, a także najróżniejsze programy pozwalające trenować określone partie ciała, jak na przykład ręce, nogi czy brzuch. I faktycznie, każdy program wyraźnie różni się od pozostałych, a także w różnym stopniu daje w kość, więc przed zdecydowaniem się na któryś z nich warto zwrócić uwagę na jego poziom trudności. Co ciekawe, ćwiczenia w ramach danego programu zmieniają się z dnia na dzień i mam wrażenie, że im dalej, tym robi się ciężej. No i dobrze, bo dzięki temu faktycznie czuć, że dokonuje się postęp. No właśnie, czuć, bo mimo całkiem niezłej już kondycji, po zakończeniu mojego treningu, za każdym razem jestem konkretnie zmachany, twarz mam zlaną potem, zaś na drugi dzień czuję w mięśniach, że było ćwiczone. Oczywiście na ten moment nie jestem w stanie powiedzieć, jaka jest faktyczna skuteczność każdego programu, bo jestem dopiero w trakcie jednego z nich, a nawet po tak krótkim czasie wydaje mi się, że efekty raczej na pewno będą widoczne. A wnioskuję to po tym, że tempo i intensywność jest odczuwalnie wyższa niż w Ring Ficie, a przecież ten przyniósł w moim przypadku skutek wręcz fantastyczny. Poza zmieniającymi się z dnia na dzień programami są jeszcze różne wolne treningi, z których często korzystam, gdy nie czuję się jeszcze odpowiednio zmęczony, no i jest także możliwość skomponowania własnego programu ćwiczeń. Świetnym pomysłem jest też cel miesięczny. Ja dążę obecnie do trzyminutowego planka, w tej chwili muszę wytrzymać prawie dwie minuty, a pierwszego dnia zacząłem od minuty. Gra pozwala śledzić postępy za pomocą wbudowanego kalendarza, a dodatkową motywacją są tu zbierane za wszystko punkty i odblokowywane osiągnięcia. Ale właśnie, co konkretnie w Let's Get Fit ćwiczymy?
No, jest tego sporo, bo aplikacja oferuje ponad sto ćwiczeń. Są tu więc różne rodzaje przysiadów, pompek i planków, burpees ze skokiem i z pompkami, pajacyki, wiele, wiele więcej. Od jogi przez elementy pilatesu i kalisteniki po ćwiczenia crossfitowe. Oczywiście aplikacja śledzi, czy wykonujemy ćwiczenia poprawnie poprzez przytwierdzone do lewego uda i prawej ręki joycony. Trzeba jednak przyznać, że nie robi tego z taką dokładnością, jak ma to miejsce w Ring Ficie. Myślę, że przede wszystkim dlatego, że w przeciwieństwie do produkcji Nintendo, tutaj nie ma kalibracji przed każdym ćwiczeniem. Domyślam się, że jest tak dlatego, by utrzymać wysokie tempo ćwiczeń, ale przez to istnieje ryzyko, że niektóre z nich będziemy wykonywać niepoprawnie. Ryzyko to dodatkowo zwiększa fakt, że znowu w przeciwieństwie do Ring Fita, wirtualni trenerzy w Let's Get Fit nie dają nam niemal żadnych wskazówek dotyczących konkretnych ćwiczeń. Nie mówią, jakich błędów unikać, a na co zwrócić szczególną uwagę. Jasne, opisy bardziej złożonych ćwiczeń możemy sprawdzić przed treningiem, ale są one dość ogólnikowe. I sprowadza się to do tego, że w przypadku Let's Get Fit warto mieć choć minimalne doświadczenie, jeżeli chodzi o ćwiczenia i wiedzieć ot choćby, jak poprawnie wykonywać przysiady. A skoro jesteśmy już przy największych wadach, to trenerzy nie pomagają nam też utrzymywać tempa, bo takie choćby raz, dwa, raz, dwa mówią tylko od czasu do czasu, co wymusza na nas częste zerkanie w ekran. W tej kwestii nie pomaga też fakt, że ćwiczenia nie odbywają się w rytm muzyki, ani to, że tempa nie wyznaczają wibrujące joycony, bo te w przeciwieństwie do Ring Fita nie wibrują w ogóle. Między bajki włożyłbym też podawaną przez aplikację liczbę kalorii, które rzekomo mieliśmy spalić podczas ćwiczeń, a co aplikacja zlicza niby w oparciu o wybrane ćwiczenia i ich poziom trudności oraz podany przez nas wiek i wagę. Opierając się na pomiarach opaski fitnessowej, wychodzi na to, że podane w grze wartości trzeba podzielić co najmniej przez trzy. Czemu miało służyć takie zawyżanie liczby spalonych kalorii? Nie mam pojęcia. No i w końcu na każdym kroku widać, że aplikacja powstawała za raczej niewielkie pieniądze. Grafika jest po prostu słaba, nawet jak na Switcha. Trenerzy wyglądają koszmarnie, ich animacje są drewniane, dubbing, szczególnie polski, ledwie znośny.
Zwracaj uwagę na formę, by osiągać coraz lepsze wyniki i unikać kontuzji.
Także zdarza się czasem wysypywać, choć na szczęście tylko podczas uruchamiania. Jak widać, Let's Get Fit dalekie jest od doskonałości, a jednak i tak ćwiczy mi się z tą aplikacją świetnie. Bo na szczęście spisuje się ona w większości tych najważniejszych niegrowych kwestii. Każdy program zdaje się być otóż naprawdę dobrze przemyślany, jest tu mnóstwo przeróżnych ćwiczeń, dużo więcej niż w Ring Ficie, a wysokie tempo pasuje mi obecnie jak ulał, bo preferuję ostatnio nieco krótsze, bardziej intensywne treningi. Oczywiście, choć teraz rzadziej, to jednak nadal ćwiczę Ring Fita, bo przywykłem już do ćwiczeń z kółkiem pilatesowym, no i po prostu tę grę uwielbiam, ale w tej chwili przede wszystkim chcę ukończyć wszystkie wyznaczone sobie w Let's Get Fit długofalowe cele. Ideałem byłoby więc mieć zarówno Ring Fita, jak i Let's Get Fit, żeby dowolnie sobie programami treningowymi żonglować i mieć urozmaicenie. Gdybyście jednak musieli wybrać tylko jedną z nich, to Ring Fita poleciłbym przede wszystkim osobom początkującym, które dopiero planują coś w swoim życiu zmienić i które boją się, że łatwo stracą motywację. Growa otoczka, zabawna fabuła, czy w końcu sama pilatesowa obręcz, która precyzyjnie przenosi nasze wysiłki do świata gry, to wszystko w fantastyczny sposób pomaga rozbudzić miłość do aktywności fizycznej. Dla tych jednak, którzy nie potrzebują żadnej dodatkowej motywacji ani wodotrysku, a po prostu chcą aplikacji zapewniającej zróżnicowany, intensywny, progresywny trening i śledzącej ich postępy, Let's Get Fit będzie rozwiązaniem idealnym. No i przy okazji odczuwalnie tańszym, bo mowa o kwocie stu pięćdziesięciu złotych w porównaniu do około trzystu złotych, jakie trzeba dać za Ring Fita z kółkiem w zestawie. Oczywiście aplikacje aplikacjami, ale najważniejsze jest to, żeby po prostu codziennie się ruszać. I tego właśnie wam wszystkim życzę, moi widzowie, żebyście zawsze znaleźli czas na trochę sportu w jakiejkolwiek formie. No, to dajcie znać, co tam obecnie ćwiczycie, albo czy zamierzacie zacząć, a jeżeli podobał wam się ten film, nie obraża się za łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!
We don't wanna give, we don't wanna give nothing. I'm a Gemini, she a Scorpio, but that don't cross the line when we on a cardio. Cardio.